Преднестровцы, спустя 30-летнего периода мирной жизни после окончания войны 1992 -го года. Szanowni Naddniestrzanie, po upływie 30 lat życia w pokoju, po ukończeniu wojny w 1992 roku, Naddniestrze zostało obiektem ataków terrorystycznych. Wczoraj, dziś 25 i 26 kwietnia, nasze obiekty państwowe, Ministerstwo Bezpieczeństwa Państwowego, jednostka wojskowa, gospodarczy obiekt należący do Federacji Rosyjskiej Majak zostały zaatakowane. To były ataki terrorystyczne. Jak pokazały pierwsze wnioski, Operacyjnego dochodzenia ślady tych ataków prowadzą na Ukrainę. Niestety. Po rozpoczęciu działań wojennych na Ukrainie, Naddniestrze zachowywało neutralną pozycję i otwarcie mówiło o tym. Nie jesteśmy agresorami, a Naddniestrze nie planowało i nie planuje ataku na naszych sąsiadów. Przyjmowaliśmy uchodźców. Obecnie około 25 tysięcy obywateli Ukrainy znajduje się w Naddniestrzu i otrzymuje należyte wsparcie ze strony państwa. O tym wszyscy dokładnie wiedzą. Przypuszczam, że ci, kto organizował ten atak, mają na celu wciągnięcie Naddniestrza w konflikt. Ja że to nie Mogę z przekonaniem powiedzieć, że nie wyjdzie. Nadniejszy potrafi siebie obronić. Z całą pewnością odnajdziemy wszystkich uczestników tych czynów przestępczych, ale wciągnąć nas konflikt im się nie uda. Zgodnie z rozporządzeniem prezydenta na całe terytorium naszego państwa wprowadza się podwyższony czerwony reżim zagrożenia terrorystycznego. Oczywistym jest, iż w celu wykonania tego rozporządzenia prezydenta będą podjęte środki po wzmocnieniu ochrony porządku społecznego naszego państwa. Będą sprawdzani obywatele środki lokomocji, dlatego proszę mieszkańców Republiki ze zrozumieniem odnieść się do tych środków, co one niezbędne właśnie dla ochrony Waszego życia i zdrowia oraz naszego nadnieższa. К руководству и Украины. Прошу вас расследовать. Chcę również zwrócić się do kierownictwa Ukrainy. Proszę o dochodzenie w kwestii bezprawnego przemieszczenia się tych czy innych grup na terytorium Nadnieższa i dokonania przez nich ataków terrorystycznych na naszym terytorium. Ponadto chcę zwrócić się do kierownictwa sąsiedniej Mołdowy. Również nie podawajcie się na prowokacje. Nie pozwólcie wciągnąć Mołdawii w agresję przeciwko Nadnieższu. Należy jednak przypomnieć o naszych pokojowych formatach i 1 plus 1 i formacje 5 plus 2 i pracy odpowiednich grup w rozwoju formatu 5 plus 2 rozwiązywać problemy współistnienia naszych dwóch państw. W żadnym wypadku nie dopuścić agresji, która może zostać wstępem do wielkiej wojny. W żadnym wypadku. Musimy się dogadać przede wszystkim o pokoju i zachować ten pokój. Zwracam się do obywateli Naddniższa. Nie poddawajcie się panice, nie słuchajcie fejkowych wiadomości, pogłosek, plotek, insynuacji. Wszystko będzie normalnie. Zachowamy pokój w nadnieszczu, wcześniej czy później znajdziemy i ukażemy wszystkich, kto jest winny w tych atakach terrorystycznych. Dzień dobry moi drodzy. To był apel prezydenta Naddniestrza. Wielu z Was być może nie wie i nigdy nie słyszało o tym państewku, albo słyszało, ale nie wie, gdzie się ono znajduje. Historia powstania nadnieższa ma ponad 30 lat, odkąd ogłosiło swoją niezależność od Mołdawii 2 sierpnia 1990 roku. Po tym jak parlament Mołdawii w czerwcu 1990 roku uznał bezprawnym utworzenie mołdawskiej Socjalistycznej Republiki. Tym samym Mołdawia wyszła ze składu Moldawskiej Sowieckiej Socjalistycznej Republiki, utworzonej w 1940 roku drogą połączenia części Besarabii i rejonów Mołdawskiej Autonomicznej Radzieckiej Socjalistycznej Republiki na lewym brzegu Rzeki Dniester. To się wydarzyło na tle parady suwerenitetów i rozpadu Związku Radzieckiego, a po konflikcie zbrojnym 1992 roku na całkowicie się oddzieliło od Mołdawii. Powód, nie zgadniecie, język oraz dążenie Mołdawii do integracji z Rumunią. Mówi się, że nowy to jest dobrze zapomniane stare. A Majdan w Kijowie 2014 roku to nieodrobiona lekcja przez Ukraińców, kiedy mądry uczy się na błędach innych. Mieli przykład, ale nie skorzystali. Przykład, że tak powiem, tuż pod nosem. Ciekawostką jest, że w 1992 roku podczas nadnieszczęckiego konfliktu zbrojnego na stronie Naddnieszcza ramię w ramię z kozakami walczyli ochotnicy z Ukrainy. Dziś, że tak powiem, ich dzieci urządzają tam ataki terrorystyczne, o których wspomina prezydent Naddnieszcza. Na stronie Mołdawii walczyli Rumuni. Konflikt zbrojny trwał przez kilka miesięcy dopóki do nadniża z Rosji nie przyjechał generał Aleksandr Lebid. Objął on dowództwo 14 rosyjskiej armii, która od czasów radzieckich stacjonowała w Nadnieszu. mocne zdanie Aleksandra Lebedia i jeśli nie skończycie swoje działanie wojenne, to jutro śniadanie zjem Jem Tiraspale, obiad w Kiszyniowie, a kolację w Bukareszcie, zatrzymało armię moldawską latem 1992 roku i ustanowiło pokój w regionie na kolejne 30 lat. Od tamtej pory pomiędzy Moldawią a nadnieszem stoi rosyjskie pokojowe wojsko rozjemcze. A propost do grupy uregulowania konfliktu wchodziła też Ukraina, ale jak widać, jakie grupa, takie samo Naddniższe, żyło wszystkie te lata swoim oddzielnym życiem. Naddniższe to niewielkie państewko liczące niecałe pół miliona ludności. Największe grupy etniczne to Mołdawianie, Rosjanie i Ukraińcy. Zamieszkują te piękne krainy również Bułgarzy, Gagałzy, Białorusini, Niemcy, Żydzi, Polacy, Armianie, Tatarzy, Czesi i inne narodowości. Język urzędowy to mołdawski, rosyjski i ukraiński. Praktycznie cały przemysł Radzieckiej Republiki Mołdawskiej, w tym trzecia co do wielkości w Związku Radzieckim fabryka metalurgii, pobudowany na początku lat 80 znajdował się na wąskim pasie na lewym brzegu rzeki Dniester, czyli w Nadnieższu. Na terytorium Nadnieższa znajdują się największe w Europie wojskowe magazyny z bronią i amunicją, powstałe jeszcze na początku lat czterdziestych ubiegłego stulecia i uzupełniane przez wiele lat. Obecnie tam znajduje się ponad 20 tysięcy ton różnego rodzaju broni. Magazyny należą do Federacji Rosyjskiej. W Naddniestrzu też mieszka najliczniejsza Moldawska Polonia, aczkolwiek Polonię tych Polaków trudno nazywać, ponieważ to są prędzej kresowiacy, dziwne, ale prawdziwe. Mówiłam o tym jakieś 4 lata temu w jednym ze swoich pierwszych nagrań na YouTube kanale, w którym opowiadałam przeważnie o Polsce i o jej przyrodzie. Wstawię to nagranie jako kolejne na tym kanale. Na dziś to wszystko kochani. Pozdrawiam myślących.